Padają pytania, niewygodne pytania o finanse, kiedy pytają niewygodne pytania o rozliczenia finansowe, Jerzy Owsiak sięga zawsze po ten sam argument. Robi z siebie ofiarę i, i bzdurzy, proszę Państwa, bo część z tego wpisu to są czyste bzdury. Już e, zostało zweryfikowane wstępnie przez policję, że nie udało się, w cudzysłowie, pracownikom Fundacji WOŚP nagrać rozmowy, tej najbardziej emocjonalną, którą przedstawił Jerzy Owsiak w swoim oświadczeniu na portalu Facebook, że jakiś człowiek do niego zadzwonił i powiedział, że go zabije i tam padały jeszcze rozmaite wulgaryzmy. Nie udało się, proszę Państwa, nagrać tej rozmowy, ponieważ ja wiem, ile razy Jerzy Owsiak publicznie kłamał i kłamał również na sali sądowej, co jest potwierdzone wyrokami sądowymi, ponieważ ja na własne uszy słyszałem, jak Jerzy Owsiak, gdy usłyszał pytanie, kto go zatrudnił w spółce Złoty Melon na stanowisku dyrektora graficznego, a zatrudnił go Jerzy Owsiak, odpowiedział, że on nie pamięta, kto jest prezesem spółki Złoty Melon. To ja jestem więcej niż przekonany, że ten nakręcany emocjon, emocjami wpis zawiera być może jakieś strzępy prawdy. To, że osoby publiczne otrzymają groźby, i ja tu akurat to nie jest kwestia wiary czy niewiary, to jest po prostu naturalne, jeśli jest się postacią wyrazistą w przestrzeni publicznej, a Owsiak taką jest, to czy to jest Kaczyński, czy to jest Tusk, czy to jest Braun, czy to jest Józefaciuk, czy to jest Jachira, czy to jest Krystyna Pawłowicz, wszystkie te osoby otrzymują groźby karalne praktycznie każdego, każdego miesiąca. Tylko tutaj jest przedziwna koincydencja, proszę Państwa, którą ja znam na pamięć. Otóż Owsiak został ośmieszony, albo sam się ośmieszył w przestrzeni publicznej, nie potrafił odpowiedzieć konkretnie na pytania i do dziś tego nie robi, no więc sięga po szantaż emocjonalny, sięga po płomienny wpis, w którym pisze, że o ile do jutra przeżyje. Proszę Państwa, on przeżyje do jutra i do końca świata jeden dzień dłużej. To jest jedna wielka, obrzydliwa kreacja nastawiona na to, aby odwrócić uwagę od niewygodnych pytań dotyczących finansów. To jest popisowy numer. Ja mogę podać mnóstwo przykładów, kiedy Owsiak zachowywał się w taki, w taki sposób. W roku bodajże dwa tysiące trzynastym pan Owsiak z Lidią Niedźwiecką Owsiak oświadczają, że oni rzucają cały ten interes, jakim jest Fundacja WOŚP, ponieważ zginęło dziecko Z miejscowości spod Łodzi i rzekomo było tam wina ratowników. No i nas za parę godzin zapraszany jest do T V N-u, gdzie tam oczywiście dziennikarki proszą, żeby tego nie robił i tak dalej. No i okazuje się po kilku dniach, że pan Owsiak w ten sposób chciał sobie załatwić kontrakt na szkolenie ratowników z ówczesnym ministrem Arłukowiczem i ten kontrakt i to szkolenie ratowników ma, miał przeprowadzić Złoty Melon. To jest, proszę Państwa, udowodnione procesowo. No i w momencie, gdy ta sprawa się posypało, zrobiło się wokół tej sprawy cicho. Następny przykład, proszę Państwa, kiedy w roku dwa tysiące czternastym Jerzy Owsiak całkowicie kompromitował się w, w sądzie, między innymi w taki sposób, jak tutaj przedstawiłem. Kiedy sąd zażądał od niego dokumentacji, pełnej dokumentacji i on odmówił pełnej dokumentacji księgowej i Fundacji WOŚP i Złotego Melona i on odmówił przekazania do sądu, odmówił przekazania tej dokumentacji, no to pan Jerzy Owsiak wy, nagrał filmik nad brzegiem Wisły, gdzie twierdził, że odlecił w kosmos, że on już zrezygnował też ze wszystkiego, ale w ostatniej chwili wrócił, bo coś mu się tam po, poprzestawiało. Pomimo tego, proszę Państwa, że moje standardy to są jak standardy z Auschwitz, tu cytuję, funkcjonowania przestrzeni, że krytyka pod adresem WOŚP to, to, to było na poziomie zbrodni katyńskiej, esbeckiej, stalinowskiej, to były standardy Auschwitz, to był zapach komór gazowych, <coughs> zapach komór gazowych z Auschwitz. Za, ten, za to wystąpienie, proszę Państwa, Owsiak dostał burę nawet od dziennikarzy Gazety Wyborczej i ostatecznie go, i ostatecznie skasował. Ale to jest ten sam mechanizm ciągle, ten sam mechanizm szantażu emocjonalnego. No i najbardziej dobitny przykład to jest to, co się działo po yy, tragicznej śmierci, yy, śmierci Pawła Adamowicza. I od samego początku się mówiło, że finał WOŚP był zorganizowany w sposób fatalny od strony bezpieczeństwa. Zresztą to było widać na żywo, że ten bandzior sobie latał z nożem jak chciał. No i ta słynna jego deklaracja, że on rezygnuje z Fundacji WOŚP, z której to nigdy nie zrezygnował z prezesury, to już drugi raz rezygnował. Wcześniej przytoczyłem tą, ten, ten, ten przykład z, z, z dwa tysiące trzynastego roku. No jak wiemy, ogłosił to, ogłosił to w dniu śmierci Pawła Adamowicza, a w dniu pogrzebu ogłosił, że on wraca, że on czuje się potrzebny ludziom, że dostał fantastyczne wsparcie. I tak też będzie, proszę Państwa, teraz. Ten Ten żałosny, płaczliwy wpis na, na portalu Facebook ma służyć dwóm celom. Po pierwsze, przykryciu, zamknięciu ust wszystkim, którzy zadają niewygodne pytania dotyczące finansów Fundacji WOŚP, rozliczeń. No i drugie, to dam dwa razy więcej Owsiakowi, czyli pobicie akcji, podbicie tego bębenka akcji zwanej wielkim finałem Fundacji Fundacji WOŚP. Nic innego, proszę Państwa, tutaj się nie dzieje, nic innego tutaj nie ma miejsca. No i teraz bardzo ważne jest to, aby nie tylko jeden oszołom Piotr Wielgucki, który trzynaście czy no dwanaście lat powtarza w kółko to samo, co się wokół tej fundacji dzieje i co, jakimi prymitywnymi narzędziami posługuje się Jerzy Owsiak, aby osiągnąć swoje cele, ale żeby wreszcie ktoś o znacznie większych możliwościach medialnych, o tak zwanych zasięgach, podjął tą pałę, przejął tą pałeczkę i zaczął o tym mówić. Jeśli w tej chwili telewizja w, w polityce, w Polsce dwadzieścia cztery, przepraszam, Telewizja Republika, do której mam mnóstwo zastrzeżeń, czy tygodnik Solidarność podda się temu szantażowi emocjonalnemu, to znów wrócimy do początku. Jerzy Owsiak już był ugryziony, że tak powiem. Naruszono ten, ten pomnik wspaniałego filantropa, ale sięgnął po raz kolejny po swoje ulubione narzędzia i pozamykał, proszę Państwa, usta, bo dzisiaj już od rana dziennikarze T V N-u, Onetu, Gazety Wyborczej latają po, jak oparzeni po sali sejmowej, <coughs> przepraszam, i pytają wszystkich polityków prawicy, czy nie czują się odpowiedzialni, bo oczywiście ten jeszcze obrzydliwy tekst Owsiaka zawiera tam insynuację, że to prawicowe media zrobiły tą całą nagonkę, że one są odpowiada-, odpowiedzialne za groźby karalne pod, Jerzy, pod adresem Jerzego Owsiaka i tak samo było z Pawłem Adamowiczem. <coughs> Przepraszam. I teraz jeśli ulegną szantażowi te wszystkie ośrodki medialne, ci wszyscy dziennikarze, to będzie kolejny triumf Jerzego Owsiaka. A teraz rzecz najważniejsza, proszę Państwa. O kim my mówimy? O kim, kto mówi o hejcie, kto mówi o mowie nienawiści, kto mówi o groźbach karalnych? Proszę, proszę Państwa, mówi to osoba, która była wielokrotnie skazywana za znieważenie i zniesławienie. Między innymi mnie, Piotra Wielguckiego czy Krystyny Pawłowicz. Była uznawana winną naruszenia dóbr osobistych moich, Krystyny Pawłowicz, Barbary Pieli. Była skazywana za używanie wulgaryzmów w przestrzeni publicznej. Mówi to osoba, która zorganizowała obrzydliwy konkurs i promowała hejterską stronę Ruch Wypier Krystyny Pawłowicz w kosmos. Mówi to osoba, która do, doprowadziła do skrajnego załamania nerwowego Barbary Pieli, e, która w tej chwili zmaga się z własnym, e, z własnym zdrowiem, której sąsiedzi grozili Bezpośrednio sprawa była w, w prokuraturze, nie wiem jak to się w tej, w tej chwili skończyło, która otrzymała tysiące maili z groźbami karalnymi i komentarzy na portalu Facebook, na, na, posta, na portalu Twitter. Mówi to osoba, której administrator T V Kręcioła znieważał, zniesławiał mnie i moją żonę i naruszał moje dobra osobiste, wypisując, wypisując paszkwile. I w końcu mówi to osoba, która od lat dysponując, no, no dysponując to złe słowo, mając na koncie te wszystkie wyroki, te wszystkie orzeczenia sądu, tą, tą całą serię wulgaryzmów, wulgarnych ścieków słownych, jakie wydalał z siebie na, na przystanku Woodstock. Osoba, która organizowała koncerty, a na tych koncertach padały hasła J E PiS. I jeszcze wysłał, jeszcze Owsiak wysłał list do ówczesnego wojewody, żeby on się w ogóle nie wtrąc-, nie wtrącał w, w imprezę wolnościową, bo to się dzieją rzeczy artystyczne. Człowiek, który wypełnia wszelkie warunki hejtu i tego, co, co nazywa mową nienawiści, który swój własny hejt i swoją moją, własną mową nienawiści ma potwierdzoną wyrokami, śmie coś mówić o tym, proszę Państwa, e, że trwa jakaś nagonka, że media prawicowe nakręcają hejt, a on jest, proszę Państwa, niewiniątko. Jak to jest możliwe, proszę Państwa, że człowiek, który ma na koncie konkretne wyroki, konkretne, ohydne, wulgarne zachowania, które przejawiał wielokrotnie, głównie na przystanku, na przystanku Woodstock, on cały czas uchodzi za ofiarę i osobę, która pre-, prezentuje jakość, dba o jakość debaty publicznej i dba o to, aby wszyscy się kochali ponad podziałami. Dlaczego żadne medium nie podniesie tego, kim ten człowiek jest? To, że wygłaszał treści seksistowskie pod adresem, adresem Krystyny Pawłowicz, to, że promował hejterską stronę, to, że jego współpracownicy byli skazywani za znieważanie, zniesławianie, naruszanie dóbr osobistych, to, że on sam ma cały pa-, pakiet wyroków związanych z naruszaniem dóbr osobistych, zniesławieniem, znieważeniem. Gdzie są te wszystkie informacje w przestrzeni publicznej? Kto tu, proszę Państwa, śmie apelować do, do ludzi o to, aby zachowywali się w sposób właściwy i nie, nie przejawiali agresji w przestrzeni publicznej? Proszę Państwa, ten człowiek Na korytarzu sądowym usiłował wciągnąć prowokację moją żonę. Najpierw prawnik, pan Kowalewski, zaproponował jakieś pojednanie, jakąś ugodę, a później wciągnął w prowokację moją żonę i próbowali, próbowali przedstawić film, nagranie z tym, jak rzekomo bije czy szarpie, szarpie moją żonę. Tylko w ostatniej chwili się z, z tego wycofali. To są metody tego człowieka. Ten człowiek potrafił przyjechać pod sąd, kiedy było postępowanie z, z prywatnego aktu Krystyny, Krystyny Pawłowicz przed sąd, przepraszam, ze swoim adwokatem. Był wezwany na, na posiedzenie sądu, po czym wyjść z tego sądu i wrócić dopiero na koniec, wrócić dopiero na koniec, gdy już było po rozprawie, gdy już było po rozprawie, wejść na salę sądową i wykrzyczeć sędziemu, że on tu się zajmuje dziećmi, że on nie był w stanie przyjechać wcześniej, a to, co się wokół niego dzieje, to znowu jest hejt i mowa nienawiści. Proszę Państwa, dość nabierania się na ten prymitywny, prymitywny szantaż emocjonalny. Jerzy Owsiak nie jest żadnym aniołkiem. Ten człowiek jest odpowiedzialny za sianie hejtu, za sianie mowy nienawiści i to jemu się w końcu również pod tym kątem należy przyjrzeć. Ja nie jestem też w tej kwestii, kwestii aniołkiem, swoje wyroki też posiadam, ale jakoś dziwnie tak, tak się dzieje, proszę Państwa, że ten poziom hipokryzji u tego człowieka jest, no, jest gigantyczny, jest, jest kosmiczny. Że on z całym tym swoim dorobkiem potwierdzonym wyrokami procesowymi nadal śmie mówić o tym, że ktoś inny sieje hejt, ktoś sieje, sieje inny mowę nienawiści. Niszczono groby bliskich Krystyny Pawłowicz, oblewano szambem mój dom i atakowano moje dziecko, atakowano moją rodzinę. On się nigdy słowem nie odezwał, a jeszcze wypisywał brednie na Facebooku, które tą nienawiść i które te groźby karalne podsycały. I nic się z tym nigdy nie, nie stało, proszę Państwa. Nadal mamy do czynienia z jednym świętym i z całą grupą hejterów, którzy śmią pytać prezesa fundacji i spółki powiązanej Złotych Melon, jak się rozlicza z publicznych pieniędzy. No czas przerwać tą hucpę. Nie można temu człowiekowi pozwolić na bezkarność, bo to naprawdę kiedyś doprowadzi do dużej tragedii. Proszę Państwa, jestem jeszcze winny Państwu małe wyjaśnienia dotyczące mojej niedoszłej obecności na kanale Zero, żeby tutaj było wszystko jasne. No jak Państwo wiecie, ja jestem człowiekiem, który mieszka na prowincji. To jest pięćset kilometrów od Warszawy. Byłem przekonany, że ten program na kanale Zero można Że moja obecność na tym kanale Zero może zaistnieć poprzez łącze online. No niestety tutaj ja nie mam pretensji oczywiście, nie snuję tu żadnych teorii spiskowych, to było uczciwie konkretnie napisano. Warunek dziennikarzy, panów, którzy chcieli przeprowadzić tą rozmowę, debatę z udziałem zresztą jakichś dwóch ministrów, jeden z P O, drugi z PiSu, to też gwarantuję, że raczej byłaby tam jatka, nie konkrety. No nieważne, no skoro przyjęli taką formułę, ja to szanuję, to jest ich decyzja, także żeby tu nie było żadnych niesnasek. Ja nie mam żadnych pretensji do kanału Zero i mam nadzieję, że kanał Zero nie będzie miał pretensji do mnie, no po prostu nie jestem w stanie zostawić chałupy w, w środku tygodnia, tym bardziej, że już jutro wybieram się do Warszawy, mam napięty kalendarz, muszę to zorganizować z osobami bliskimi, a oni, one z kolei muszą wziąć jakieś wolne, czy inaczej sobie przeorganizować życie, no i jest jeszcze termin styczniowy, trzydziestego stycznia, gdzie też jest to, no nie ukrywam, termin wokandowy, więc no tutaj, żeby nie było żadnych nieporozumień i nie, nie, niepotrzebnych kwasów i spięć, no po prostu nie wyszło z czysto technicznych, tych technicznych powodów, a nie, a nie żadnych innych. No ale ja dalej będę starał się robić swoje, jeśli będzie jakaś okazja, że te terminy będą się nam zgadzały, że, że uda się nam porozmawiać na antenie kanału Zero, to ja oczywiście jestem cały czas do dyspozycji, no ale niestety, no szesnastego stycznia bodajże, bo obojętnie, czy to był szesnastego stycznia, czy jakikolwiek inny termin w przyszłym tygodniu, no nie jestem w stanie się tam pojawić. Ja bardzo żałuję, bo myślę, że byłaby okazja powiedzieć o konkretach, byłaby okazja przedstawić kilka istotnych, czy kilkadziesiąt istotnych dokumentów, które wyrzuciły zupełnie inne światło. Zresztą ja to już przedstawiałem wielokrotnie, no ale kanał Zero ma swoje zasięgi, swoje możliwości. To tyle tytułem wyjaśnienia. Natomiast najważniejsze przekazanie, najważniejszy wniosek z dzisiejszego nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski, to nie dać się zaszczuć Owsiakowi. To jest prymitywna rzutka emocjonalna, żeby było jasne. Żadna forma gróźb karalnych, żadna, e, żadna forma agresji, która rzeczywiście nawołuje do, do bezpośredniego ataku na zdrowie czy życia kogokolwiek, czy to jest Owsiak, czy to jest Tusk, czy jest Kaczyński, jest niedopuszczalna, ale to są oczywistości, nie musimy o tym mówić. Nawiasem mówiąc, Owsiak bodajże dwa albo trzy razy składał zawiadomienie na prokuraturę, że chciałem go zabić i groziłem pozbawieniem życia jego członkom rodziny. Wszystkie te zawiadomienia zostały umorzone i prokuratura nie zostawiła na nich suchej nitki, jeżeli chodzi o te fałszywe zarzuty. To jest tylko i wyłącznie tandetny teatrzyk, to jest kolejna prowokacja Jerzego Owsiaka nastawiona na bicie rekordów i nastawiona na to, aby zamknąć usta wszystkim tym, którzy Zadają pytania dotyczące finansów Fundacji WOŚP. Dlatego wniosek jest jeden, proszę Państwa, nie dać się Owsiakowi ani zaszczuć, ani poddać szantażowi emocjonalnemu, emocjonalnemu, bo to, że to on wielokrotnie zachowywał się jak hejter, wielokrotnie posługiwał się mową nienawiści, wielokrotnie promował rozmaitego rodzaju przejawy mowy nienawiści i stron hejterskich, to jest udowodnione, proszę Państwa, a nie tylko przez Piotra Wielguckiego, ale to jest zapisane w orzeczeniach sądowych. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.